Ajajajajaj.
Dzień dobry.
Już widziałem, zobaczyć w salach, przechadza się Rysław, także on o dwunastej tutaj będzie występował na żywo. Słuchajcie, jeżeli chcecie zobaczyć, będzie zobaczyć Rysława grającego na żywo w trybie Wirusa, to będziecie mieli okazję właśnie dzisiaj na szóstej edycji Retrosfery. A za chwilę quiz wiedzy o retrosferze. Jeżeli ktoś chciałby wziąć udział, to możemy również quiz weź retro. Zapraszamy na kilka minut. Użyj klucza. Słuchajcie, chyba chodzi na to, że nam nie zdążymy zgasić światło, bo tak piękne słoneczko nam wyszło za chmurki. Wreszcie możemy zapoznać swoich dwóch cholernych pucharów. Mamy słoneczko. Już za chwilę, już za chwilę quiz. Jeżeli ktoś jeszcze nie słyszał, jeżeli znaków, dowiemy się więcej o retrosferze, słuchajcie, za chwilę
No to spacerek po całej retrosferze szóstej. Paproch pszczółka do boju.
Mamy takie problemy techniczne, jeżeli ktoś miałby swój długopis, to proszę użyć swojego długopisu. Niestety nie dorobiliśmy się jeszcze sygnowanej marką Retrosfery, więc jeżeli ktoś miałby swój długopis, to prosimy o używanie swojego długopisa. Może być ołówek, może być marker, cokolwiek, cokolwiek, słuchajcie. Quiz będzie bardzo prosty, szczególnie dla osób, które odwiedziły Retrosferę nie jeden raz. Już za chwilę zapraszamy.
Tak? On ma, on ma osiemdziesiąt znaków, nie?
Owszem, owszem.
No.
Widzę, że go pan przełączył w tryb osiemdziesiąt.
No bo, bo tutaj tam kolega chciałby kupić, ale nie sprzedaje. <laughs>
A no.
Mówi, że poluje na taki.
Dużo ludzi chciałoby kupić takiego C sto dwadzieścia osiem, ale w sumie to szczerze mówiąc nie wiem po co, jak potem i tak używałem go jako Commodora sześćdziesiąt cztery.
No.
Ja sam powiem szczerze, się trochę swojej kolekcji Commodore sto dwadzieścia osiem pozbyłem, bo jak robiłem inwentarz w okolicy kwietnia, to się okazało, że takiego konkretnego płaskiego to mam z siedem sztuk.
Tak? No to szkoda, bo on bym chciał wziąć to. Nie? No bo, znaczy ja tutaj to raczej używałem do pisania, nie?
No tak, tak.
Do liczenia tego, także to.
No, przypominam sobie, że pan mówił, że księgowość robił na takim sprzęcie w latach osiemdziesiątych.
Oczywiście. Do dziewięćdziesiątego roku zarabiałem na nim pieniądze, nic nie robiłem. Łas, deklaracje zusowskie wyliczałem składki ludziom, co mieli firmy.
Przypominam także, że o godzinie dwunastej na parterze rozpocznie się turniej Colin McRae na PlayStation jeden.
To przecież kiedyś księgowa ręcznie robiła.
No tak, tak.
Słówko się rozmawiało, nie?
Brzeska scena gier i turniej nas tutaj wspiera w organizacji tego
No komputerów nie było, a księgowość działała, nie?
Dziwne, nie?
wydarzenia.
<laughs>
Słuchajcie, to są już trzecie mistrzostwa, że tak powiem, brzegu, oficjalne czy też nie. Jeżeli ktoś chce, może chwilę sobie jeszcze jazdę testową wykonać, natomiast od dwunastej zaczynają się oficjalne turniej na parterze naszego obiektu.
Robię taki filmik przekrojowy, więc na razie uciekam dalej, ale pokażę panu potem, co ja mam tutaj za zabawki, bo, bo przyniosłem.
Dobra, dalej. Ale to do C sześćdziesiąt cztery, tak?
Eee, nie zupełnie. Jeszcze będziemy, jeszcze będziemy rozmawiać.
To jest jedenasta trzydzieści, więc wszystkich chętnych na wzięcie udziału w quizie na temat retrosfery poprosiłbym, żeby do mnie przyszli teraz. Jeśli są chętni do wzięcia udziału w quizie na temat retrosfery, to proszę, żeby do mnie teraz te osoby przyszły.
A możemy zagrać.
Na razie jedna osoba chętna, czyli już jest murowany zwycięzca, jeśli nie będzie miał konkurencji.
Dobra, no to jeden, dwa robię. I start. Od czego zaczynamy? No nie wiem. <laughs> Dawaj od kabli. Dobra, ile masz kabli?
Widzę, że tak nieśmiało, to na zachętę może wyniosę, żeby było widać, że coś za to jest.
Pięć, sześć kabli, sześć. Dobra. Jest jakiś żółty? Nie ma.
Także jest niedziela, jedenasta trzydzieści, nie ma jakoś strasznie dużo ludzi, to też łatwiej się dopchać do sprzętów. Tutaj zagłębie Maka, ale oczywiście na Makach nic nie jest odpalone, no bo co odpalić na Macu takiego pod kątem rozrywki.
Ja będę patrzył, czy też nie są telefony. Więc nie okłamywać. Wszyscy wysłali próbę. Dobrze, ile osób jest chętnych? Oj, ile zostało, słuchajcie. Sześć osób, jeszcze raz zapraszam serdecznie. Quiz na temat retrosfery, fajne nagrody. Sześć osób się tylko zgłosiło, więc macie bardzo wysoką szansę na zwycięstwo. Jeszcze dwie minutki czekam na chętnych.
Niestety, pomimo tego, że ten telefon ogólnie nagrywa rewelacyjnie, to nie da się za bardzo go podregulować pod kątem tego, żeby ekrany kineskopowe wyświetlały się poprawnie.
Dzięki.
Dzięki.
Powodzenia.
No, zobaczymy, jak to pójdzie.
Gwiazdy imprezy.
Quiz na temat retrosfery.
Pan grał wczoraj koncert. G- Grysław.
Na scenie głównej.
Dzień doberek, dzień doberek.
Dzień dobry.
Myśmy sobie w sumie nigdy nie uściskali dłoni, ale pewnie nie wiesz, kim jestem.
Ma jeszcze minutkę, żeby
No nie wiem.
No tak zgadywałem.
dostać się na scenę.
Ja wiem, bo występujesz z Andrzejem na tym całym podcaście wideo. Ja tu w piątek byłem prelegentem.
A, o tym. Boże, o którym prelegentem? Bo mnie w piątek nie było. Ale ty...
Pierwszy był Piotr, a ja byłem drugi, podpowiadam.
O, o C sześćdziesiąt cztery?
Znaczy no zwyczajowo gadam o C sześćdziesiąt cztery, ale tym razem o innej maszynie z tym samym sercem, czyli o tym automacie Deco.
C O C sześćdziesiąt cztery, no właśnie. A, to nawet nie wiem. No właśnie, dobra, to teraz już wiem. To teraz już wiem. To teraz już wiem. Także bardzo mi miło.
Mm, z natury, wbrew temu, że występuję publicznie, co mogłoby sugerować, że jestem, prawda, jakimś ekstrawertykiem, to z natury jestem introwertykiem. Udało się teraz ciebie przydybać, to się przywitałem, ale nie jestem tak, powiedzmy, rozpoznawalny na YouTube jak ty.
Więcej chętnych nie ma, pytań do nagrody.
Ogólnie sobie robię spacerek,
Jeszcze jedno losowanie.
na kanał też wrzucę taką relację.
Dobra, to jeszcze dla Was chwilę zadanie.
Szczerze mówiąc, raz na jakiś czas oglądam, o czym gadacie z Andrzejem, ale ja niestety wyjechałem tutaj z takim tematem, takim dla hardcore'u.
Hardcore, hardcore, tak.
Przeczytam, żebyśmy wiedzieli, to bardzo proszę, pamiętajcie.
Chyba dlatego mnie zaproponowali na piątek, żeby nie, nie płoszyć ludzi w cudzysłowie.
<laughs>
Bo dopóki rozmawiałem o tym, jakie tam są gry i ogólnie taka, taka powiedzmy specka dla ludzi, to jeszcze, jeszcze ktoś tam siedział, jak zacząłem wjeżdżać w grube mięso, to, to im było grubsze mięso, tym kolejne osoby wy, wy, wychodziły.
Mhm. Ty, to tak, tak. Ja kiedyś miałem też taki wykład podobny z ję-, z ję-, o, o języku. Dobra, muszę się przygotować do swojego tego występu tutaj.
Jeszcze Biegajcie do Państwa publiczna.
A, jeszcze coś działać.
Jeszcze siedem wolnych miejsc w Zapraszam parterze, jeżeli ktoś chciałby wziąć udział, serdecznie zapraszamy.
No dobrze, to idę się bujać dalej. Bo jesteś ubrany tak jakby Indiana Jones, to nie przypadek.
No, Rick Dangerous.
Dobrze.
Ach, Rick Dangerous, okej.
Więc jak już jesteście podpisani, mojego tutaj serdecznego kolegę, który stoi po prawej stronie, poproszę, żeby pokazał wam pytania, które wyświetlą się na monitorze.
Dobra. Skanowanie i, i jesteś wolny.
Wam znowu czytać nie musicie powoli. Zacznę czytać pytania. Wy zapisujecie tylko jeden, odpowiedź na... Tak, proszę wyświetlić. Pierwsze pytanie. Wymień organizatorów pierwszej edycji Retrosfery. Drugie pytanie. Gdzie odbywała się trzecia? Ja, ja je przeczytam, było wyświetlone cały czas. Drugie pytanie. Gdzie odbywała się trzecia retrosfera? Trzecie pytanie. Wymień status prawny retrosfery.
Philips, Philips.
Ja je przeczytam jeszcze raz za koniec.
C D I chyba to jest. Nawet tutaj jest napisane C D I.
W ilu salach odbywała się pierwsza edycja retrosfery i czwarta?
I do tego telewizor Philipsa nawet, klimatycznie.
Piąte pytanie.
S N E S
Wymień dwóch prelegentów z obecnej Czy pani też chce wziąć udział?
i S N E S. S N E S mi się bardziej z taką budą kojarzy. To musi być...
Czy pani z pieskiem też chce wziąć udział w quizie?
Kurde, nie jestem aż taki konsolowy. Nie będę tutaj... Pładziki zamienne. Półkolokłe.
W pierwszym pytaniu może to być inny sygnał, że pierwsze pytanie na dobrze.
Lotus.
Szóste pytanie. W jakim programie telewizyjnym na T V P jeden pojawił się krótki reportaż o retrosferze? Siódme pytanie.
No tak, V H S na licencji J V C.
Na piątej edycji Retrosfery
Mam prawie taki sam
odbywał się
pod marką Mitsubishi, wielosystemowy.
turniej Super Mario Bros. Na konsoli N E S. Jaki kontroler używano do gry?
Lata siedemdziesiąte, pierwsze V H S-y. Prince of Persia.
Pytanie ósme. Jaka jest najstarsza konsola dostępna do użytku na planecie?
Tutaj też Sega. Sonic.
Dziewiąte pytanie. Podaj imię i nazwisko kabareciarza występującego na czwartej retrosferze. I dziesiąte pytanie.
Z jednej strony Doom, z drugiej strony Wolfenstein.
Retrosfera. Ile to słów?
Swoją drogą, jak mają tak blisko, to mogli zrobić Dooma po R S dwa trzy dwa.
Ja tylko przypomnę, że prosiłem o niesprawdzanie odpowiedzi telefonu. Droga pani.
Atari S T. N E S. Famicom, ale N E S. Nintendo Entertainment System.
Nie używajcie tego słowa, prawda?
Radiotelewizornik. Kurde, a to co to jest?
Jeśli ktoś szybko pisze i miałby ochotę jeszcze w tej chwili dołączyć i, i dopisać swoją odpowiedź na te pytania, to serdecznie zapraszam na scenę.
Wygląda jak tandetna zabawka. Kolejny Nesik. W ubiegłym roku całość impreza była tak w miarę chronologicznie ułożona.
Pierwsze pytanie.
W tym roku widać, że się nie przejmowali tym aż tak.
Wymień organizatorów pierwszej retrosfery. Drugie. Gdzie odbywała się trzecia retrosfera?
Tu jest, staje się pierwszy Lotus.
Trzecie. Jaki status prawny ma retrosfera? Czwarte. W ilu salach odbywała się pierwsza retrosfera?
Klon Atari dwa tysiące sześćset z joystikiem, z joystickiem Cheetah Annihilator, dokładnie tak jest, dobrze pamiętam.
Piąte. Dwóch prelegentur.
On był dodawany do Commodore sześćdziesiąt cztery G S, ale tam była wersja, która miała dwa osobne przyciski, bo G S obsługiwał dwa.
Szóste. W jakim programie T V P jeden pojawił się krótki reportaż? Siódme. Na piątej edycji Retrosfery odbywał się turniej Super Mario Bros.
Lipny strasznie joystick, który się łamał od samego patrzenia na niego.
Na konsoli N E S.
Ten zresztą też wygląda, jakby już
Jaki kontroler używano do gry?
albo zdechł, albo umierał.
Osiem. Jaka jest najstarsza konsola dostępna do użytku na Andrzej
Amiga tysiąc dwieście.
Podaj imię i nazwisko kabareciarza występującego we czwartej retrosferze, z którego występu Andrzej był bardzo zadowolony.
Atari dwa tysiące sześćset Junior i polski joystick mat.
Oraz dziesiąte, retrosfera, ile to słów? To, to jest kontrowersja.
Sega.
Skończyłeś? Możesz mi przynieść tę karteczkę.
Saturn. O, składany w Polsce Unipol Brit Timex dwa tysiące sześćdziesiąt osiem, czy tam osiemdziesiąt sześć. Otwierać do góry, kaseta ROM. No, jest kaseta ROM. Po polsku w zasadzie cartridge to tak mógłby się faktycznie nazywać, kaseta ROM. No jeszcze jakieś radyjka. Amstrad z jakimś loaderem.
Doprecyzuję tylko pytanie. Może ktoś chce kartkę z powrotem.
Atari osiemset X L.
Że w brzegu to wiadomo, bo karteczka była, a chodziło mi o dokładniejsze miejsce.
Chlebaczek.
Dla organizatorów.
Spectrum. Z D I F M M C A Y, czyli tutaj będzie z tego dźwięk. Slot na karty pamięci.
Stanisława jeden na, na moment korzystając się skupi i zaraz
No tak, jest tu już slot. No i interfejs joysticka.
Andrzej może
Andrzej, a może odpowiesz na pytanie, czy już wszyscy wiedzą?
Tutaj mamy Wika dwadzieścia z kartridżem mojej produkcji i specjalnie na imprezę Roma z grami przywiozłem, bo Andrzej chciał tutaj Duma na Wika zarzucać, ale postawił na jakieś prymitywniejsze gry, no i żeby tego w kółko nie ładować, to przywiozłem do modułu rozszerzającego pamięć Roma,
Organizatorzy nie chcieli transfer odpowiedź cztery osoby. Maciuś wstydliwy z aparatem.
Cygana, chła, chła. Tu mamy Commodora sześćdziesiąt cztery z Kung Fu Flashem. Bardzo dobra kombinacja na imprezę. O, a tutaj jest dla odmiany prawdziwy Atari dwa tysiące sześćset. Tu przynajmniej tak myślę. Już późniejsza, tańsza wersja. Ale chyba jest to oryginał. Bo klony raczej się nie nazywały Atari. Ale w świecie klonów wszystko jest możliwe. Tutaj mamy taką tą typową gierkę z gałką do kręcenia. Wszystko na jedną modłę z jednym chipem. Pioner. A, z jakimś podajnikiem na kilka kaset.
No a tutaj, tutaj wam nie pokażę, o co chodzi, bo tu jest gierka holograficzna. Tam coś tam się lekko odbija na tej płaszczyźnie, ale żeby widzieć, co tam się dzieje w trójwymiarze, trzeba okulary założyć. No a tutaj mają green screen,
W ogóle mega ziomek w ogóle.
V R, a przez okularki widać coś takiego. Bajerek.
Ostatnie pytanie. W jakim programie telewizji
No i to z grubsza tyle ze sprzętów na Retrosfera sześć. Jest jeszcze strefa gier planszowych i takie tam, ale może nagram, może nie.
krótki reportaż z Retrosfery?